Gmina Kozienice wspólnie z Domem Kultury organizuje projekcje filmów o charakterze profilaktycznym dla uczniów klas siódmych i ósmych szkół podstawowych, a także dla mieszkańców naszej gminy. W miesiącu kwietniu na dużym ekranie wyświetlany jest film Najlepszy w reżyserii Łukasza Palkowskiego. To produkcja opowiadająca o losach Jerzego Górskiego, który mimo przeciwności porzucił nałogi i został mistrzem świata w podwójnym triatlonie. Sportowiec jest doskonale znany w Kozienicach, bo od wielu lat organizuje w naszym mieście popularne zawody w tej dyscyplinie. Pierwsze seanse dla młodzieży już za nami. Odbyły się w Kozienickim Kinie czwartego i piątego kwietnia. Kolejne zaplanowano na dwunastego i dwudziestego szóstego. Także dwudziestego szóstego kwietnia o godzinie dwudziestej będzie wyświetlony bezpłatny seans dla mieszkańców naszej gminy. Wejściówki będą dostępne w kasach Centrum Kulturalno-Artystycznego od dziewiętnastego kwietnia. W kolejnych miesiącach odbędą się projekcje jeszcze trzech filmów: Powrót do tamtych dni w maju, Powrót Bena w październiku i Mój piękny syn w listopadzie. Całe przedsięwzięcie jest finansowane ze środków gminy Kozienice w ramach realizacji programów profilaktycznych.